Właśnie wracam od osteopaty z sesji takiego masażu, który miał mnie zrelaksować. Pan osteopata mi bardzo ładnie popracował z nerwem błędnym, który sprawił, że mój organizm wyszedł z trybu walcz lub uciekaj i wrócił do jako takiej równowagi. A byłem w trybie walcz i uciekaj, ponieważ doznałem bardzo dużego stresu. To było jakieś 2 tygodnie temu, kiedy w czwartkowy poranek otworzyłem gazetę i zobaczyłem, że niejaki Putin wywołał wojnę. Była to dosyć przerażająca wiadomość. Jakby moje wewnętrzne dziecko bardzo, bardzo się zlękło. Potem wiele razy jeszcze otwierałem gazetę w internecie i moje wewnętrzne dziecko bało się, strasznie się smuciło, jak widziało, że ludzie tam umierają. Strasznie było też wściekłe, jak widziało, że tego pana Putina to niektórzy Rosjanie popierają. Byłem wściekły wtedy. Byłem też wściekły, że jakiś chuj trzyma rękę na przycisku atomowym i my nic nie możemy zrobić, nie? Jakby duży kraj w Europie, chciałem powiedzieć w centrum Europy, ale to była przesada. Duży kraj, największy europejski kraj, Ukraina, jest rozjeżdżana czołgami, bombardowana artylerią, ostrzeliwana rakietami, a my kurwa nic nie możemy zrobić, bo ten chuj trzyma rękę na przycisku atomowym. No więc jakby jakaś część mnie po prostu jest wściekła na tą sytuację tej bezradności takiej. No i przeżywam to wszystko, przeżywałem to wszystko, tę wściekłość, smutek, żal, Boże, dobra, wszystkie emocje jakby w kółko i w kółko i w kółko. I no już zrobiłem wszystko, co mogłem, jakby, no, pisałem posty na ten temat na Facebooku, wpłaciłem jakieś datki, przekazałem jakieś ubrania. No już więcej nic nie mogę zrobić, ale sytuacja się nie zmienia, prawda? Jakby dalej tam ich napieprzają Rosjanie, Ukraińców.
No a ja jakoś chcę funkcjonować, chcę żyć jakby, nie? W jako takim dobrostanie, więc wybrałem się do osteopaty. On mi powiedział, że mój nerw błędny jest jakiś taki pobudzony. No i tam podotykał, podotykał i już nie jest pobudzony. Tak, teraz wracam do stanu właściwego, czyli stanu relaksacji, spokoju, głębszego oddechu, nawet jakiegoś bazowego samozadowolenia. No i jakby chcę zostać w tym miejscu, bo z tego miejsca mogę pewnie więcej pomóc, więcej zdziałać. I też jakby mogę emanować taką energią bardziej spokoju, a nie tych skrajnych emocji, które mną targały przez ostatnie niemalże 2 tygodnie. Dlatego to jest chyba tak naprawdę jedyna droga. Nie ma innej drogi, jak tylko wszelkimi znanymi wam sposobami powracać do stanu relaksu i homeostazy i mimo tego krzyczącego w naszych głowach, w mojej głowie, może w waszych też głosu, że no jak można się relaksować teraz, jakby jest wojna, trzeba się bać, trzeba być przerażonym i zalęknionym, smutnym, wszystko to. A drugi głos, który też mówił, ale jak można się teraz cieszyć czymkolwiek, jak możesz relaksować się i tańczyć, jak tam ludzie umierają w tym Charkowie, Chersoniu, w Mariupolu. To jest też taki dylemat. No ale jakby znowu też dotarłem do takiego miejsca, jestem teraz w takim miejscu, że no mogę się cieszyć, tak? Mogę się cieszyć tym, co mam, bo im bardziej ja będę w energii cieszenia się, relaksu, to tym lepiej, tak? Tym lepiej, bo taki sygnał wyślę do pola morfologicznego, czy jakkolwiek to nazwać, morfogenetycznego, pola kwantowego, nieważne. Sygnał wysyłamy cały czas i teraz trzeba sobie zadać pytanie, jaki sygnał chcesz wysyłać do świata. No więc wojna toczy się nadal, ale można do niej podejść inaczej troszeczkę.
I z tego miejsca inaczej, z tego miejsca spokoju, relaksu, akceptacji, zaufania, miłości też tak naprawdę do siebie, która gdzieś tam jeszcze głęboko tkwi, nie do końca odkryta we mnie. Albo powiem tak, przykryta jakby, przykryta rzeczywiście <laughs> ostatnimi wydarzeniami, zestawem emocji i napięć w ciele została przykryta, ale ona tam jest cały czas. Ta taka największa esencja tak naprawdę jestestwo nasze po prostu, ludzkie. No i właśnie z tego miejsca możemy po prostu współczuć i możemy działać na tyle, na ile możemy działać, czyli wszystko to, co robimy. Przyjmować uchodźców, wysyłać pieniądze, dozbrajać armię ukraińską. No ale i dopiero też z tego miejsca, kiedy te emocje wszystkie się przewaliły przeze mnie i trochę przy pomocy swojej własnej inteligencji i takiej interwizji, wglądu w siebie, oddychania, a w dużym stopniu przy pomocy pana osteopaty, który mi tam dotknął czułe punkty, które rozluźniły mnie psychicznie. Polecam zresztą. Piszcie na priv. To przekażę adres, namiary. Z tego miejsca można sobie zadać takie pytania, które wcześniej nie były niemożliwe. Jakby o co im kurwa chodzi? Tak? Taka próba, można podjąć próbę zrozumienia, jakby niekoniecznie o co chodzi samemu Putinowi. No, prawdopodobnie on jest jednak wyrachowanym psychopatą, który teraz przeżywa jakby trudniejszy okres, ale tak naprawdę nawet on ma jakieś tak naprawdę, jakieś ma potrzeby niezrealizowane, no bo potrzeby i związane z tym emocje, bo to zawsze, zawsze, zawsze wraca się do tego samego, zawsze chodzi o to samo, że agresja wynika z niezrealizowanych potrzeb. No, nie będę tutaj wchodził teraz w jakąś taką analizę pana Putina głęboką. Powierzchownie jakby można stwierdzić, że on ma 70 lat, być może jego potrzebą jest to, żeby zostawić jakąś spuściznę za sobą i w swojej psychopatycznej osobowości wymyślił sobie, że tą spuścizną będzie scalenie po prostu ziem ruskich, tak? Które przez wieki były zdobywane krwią Rosjan, a teraz wraz z upadkiem Związku Radzieckiego oderwały się i on to jest jego misja, tak? Żeby w ten sposób zostanie zapamiętany przez potomnych. To jest jego strategia na Zaspokojenie potrzeby bycia, nie wiem, docenionym, zauważonym, spełnionym, no bo on się czuje niespełniony, tak? Mimo wszystkich tych rzeczy, które narobił już Rosjanom, nadal czuje się niespełniony. Ale to jakby to, co siedzi w głowie Putina, no jest istotne, ale nie jest najistotniejsze. Najistotniejszym pytaniem jest to, dlaczego znaczna część Rosjan nie tyle, że popiera Putina, ale nawet popiera inwazję, tak? Popiera wojnę, którą wywołał. No, można to tłumaczyć tym, że byli karmieni tą propagandą, która nazywała władze ukraińskie nazistami, ćpunami, zboczeńcami, zgniłym Zachodem. Ale mimo to, no to dlaczego, nawet jeżeli są ćpunami, zboczeńcami, zgniłym Zachodem, to jednak w żadnym stopniu nie usprawiedliwia tego, żeby wysyłać im teraz tam te rakiety. Więc to jest fundamentalne pytanie. Jakie potrzeby mają Rosjanie, którzy popierają Putina, popierają wojnę? Jakie ich potrzeby nie są zaspokojone, że są w stanie jakby wejść w taką strategię, wziąć udział w takiej strategii, która powoduje śmierć innych ludzi? To jest pytanie, na które w tym momencie nie mam odpowiedzi.